Księżyc. Wprawdzie nie w pełni. I mógłbym się pobawić teraz jak Odyn swoim nowym telefonem, ale niestety nagrywał, nagrywam GoPro osiem. GoPro osiem. Ktoś się mnie pytał, czym ja nagrywam. Nagrywam GoPro osiem. Yy, siemano, siemano, z tej strony Mexicano. Środa, środunia, środa, dzień loda, środa, środunia i tak dalej. Kto jak woli. <clears throat> Szybko będę musiał mówić, bo i czasu mam za niewiele, bo jeszcze mam kilka rzeczy do, do zrobienia, a nie chcę, żeby tutaj nas e, Noc Święta zastała. Witam jeszcze raz was serdecznie. No i cóż mogę powiedzieć? Coraz rzadziej na tej szkolnej te filmy się pojawiają, a co idzie z tym? No to wiadomo, że spadek zarobków. A co idzie z tym? E, oczywiście mniejsze chęci do robienia czegokolwiek, czegokolwiek, słuchajcie, związanego e, z, z filmami na szkolnej, bo nie wierzę, że Aaron nagle aż tak tyle czasu nie ma i tak mocno zajęty bywa, e, że nie może wpaść do niego częściej niż raz czy dwa razy w tygodniu, bo tak ponoć teraz wpada. Ktoś mi tak napisał, ale ciekawe, czy to prawda. To wy mi powiedzcie. Więc słuchajcie, im rzadziej wpada, <laughs> tym mniej jest filmów, a jeżeli się pojawiają, to tak jak dzisiaj. Jak się pojawiają, to tak jak dzisiaj i tak bym to nazwał, słuchajcie, hurtownia filmów na szkolnej została dzisiaj otwarta i hurtowo od razu, jak się raz wpada, to się nagrywa od dechy do dechy cały pobyt yy, u Krzysztofa K. No bo jak inaczej cokolwiek jeszcze z tego kanału wyciągnąć. I tak jak się zastanawiam, o ile podejrzewam, że Rudy doskonale sobie poradzi bez Mlecznego Człowieka. Myślę, że e, sobie tam coś tam poustawiał, coś tam tego e, pff, i myślę, że nawet jak zrezygnuje z Mlecznego Człowieka, to sobie poradzi. Tak myślę, że e, Aaron zostanie się jednak na lodzie i na smrodzie. Tak mi się wydaje. E, bo nie sądzę, że Aaron nagle otworzy firmę albo coś z tym zrobi, a doszły mi słuchy, że chyba Rudy jakąś tam firmę chyba ma, czy coś takiego. Z bratem, czy też sam. Więc myślę, że <clears throat> że, że Rudy na tym nie straci. No Aaron niestety e, zosta- dostanie obierki. Tak, tak wygląda teraźniejszość i przyszłość. Już do przyszłości Konona, no to nie mam wątpliwości. Jak, jak, nie, jak nie umrze w domu sam, w samotności, to najszybciej, e, najprawdopodobniej będzie lądowanie gdzieś indziej. I stąd też takie hurtowe nagrywanie. Hurtowe nagrywanie filmów, żeby cokolwiek jeszcze z tego kanału wyciągnąć. Ja nie patrzyłem w statystyki, ale myślę, że jeżeli wrzuca się po trzy filmy co cztery dni, to mimo tego, że te zasięgi są dosyć duże i że ta oglądalność jest dosyć duża, no oczywiście nieporównywalna, tak jak było kiedyś, to i tak marna ta kasa powoli się robi, marne zarobki i tak jak powiedziałem na samym początku, mniejsze chęci do jakiejkolwiek e, działalności e, w kierunku szkolnej bądź też Krzysztofa K. Ale dobra, pojawiły się trzy filmy. Pojawiły się trzy, trzy wspaniałe filmy. Sprawę właściwie załatwiły listy, bo oprócz kiedy już otworzyli tą hurtownię, hurtownię filmów Szkolna siedemnaście, czyli wleciały trzy w, prze, w przelotach pod przerwy dwie godziny między jednym a drugim, e, no to cóż, tak naprawdę listy, listy załatwiły sprawę, no bo oczywiście na wszystkich trzech filmach było czytanie listów, ale to, to coś też się zadziało. Szybko mówię, im się kurna język plącze. Potem ktoś powie, że jestem najebany, więc może zacznę mówić wolniej, myśleć, a potem e, wypuszczać to w eter, bo teraz jak <laughs> szybko mówię, to nie nadążam myślami i zaczynam się plątać. Więc słuchajcie, wyszły te trzy filmy. No i oczywiście w większości, jak zwykle, nic się nie zmieniło. Czytanie listów, Konon zachęcony właściwie sam z siebie <clears throat> prosił o czytanie listów. Ja tam, ja w ogóle proponuję wam usiąść i widzom czytać. Niech Konon po prostu em, siedzi obok, a <coughs> Jacek niech coś czyta. Cokolwiek. I taki prowadźcie content na, na kanale. Weź dziadów, Jacek, otwórz i czytaj. I za każdym razem jak przyjdziesz, odczytasz tam ile naście stron dziadów, czy też pana Tadeusza, to i dla widzów będzie dobrze. Krzysztof posłucha, bo pewnie nie czytał. Po co te listy czytać? A więc słuchajcie, czytanie listów, czyli e, nadal nuda, ale przez to czytanie listów, zanim się odbyło, to było ogromne zamawianie żarcia dla Konona, które pewnie połowę wyrzuci. Jak to Krzysztof, wielokrotnie też powtarzałem, że że Krzysztof nie potrafi dysponować pieniędzmi. Widocznie jak coś tam ma, coś dostanie, to zaraz to mm, próbuje skrupulatnie wydać. No i ogromne zamawianie ogromnej kupy żarcia. I, i wielka, <clears throat> i wielka, może nie sprzeczka, ale wielka, mm, wielki podział zdań na temat śledzia, bo Krzysztof zamawiał śledzia, oj będzie po letkiemu, bo i śledź tam leciał, i grypka grecka, i woda, i podejrzewam, że też mleko, bo już trochę podwinąłem te zamawianie, bo mi się nie chciało wszystkich tych produktów, ym, które Krzysztof zamawia, yy, słuchać, więc będzie po letkiemu, oj będzie pamper zmieniany dla jego i to yy, <laughs> częściej niż raz na dwa dni, bo tam się wszystko po prostu... Śledź lubi pływać, śledź, Wszystko wypłynie, wiadomo, no nie przez otwór gębowy, tylko tą drugą stroną wypłynie. A sprzeczka dotyczyła, czy śledź ma być na wagę, czy ma być w wiaderku. Czy ma być też w pojemniku i na wagę. No i bo, słuchajcie, ja nie rozumiem, bo tutaj się ludzie z panią, która była po drugiej stronie słuchawki, nie zrozumieli. Krzysztof chciał śledzie na wagę. Mm. Aaron sugerował śledzie w wiadrze. Pani się aż oburzyła, że jak w wiadrze? Jak to w wiadrze? A są takie wiadra, tylko że one są malutkie i to się mówi wiaderko. To więc w wiaderku. A pani powiedziała, że śledzie na wagę w pojemniku. Ale czy te w wiaderku to nie są na wagę i w pojemniku? Mi się wydaje, że one też są na wagę, bo są ważone. No i są w pojemniku, bo są w wiaderku. Więc tam się grubo wszyscy e, mieszali, jakie w końcu śledzie chcą. W końcu doszli do porozumienia, że mają być zważone i włożone do pudełka. No i wtedy e, pani zrozumiała, nie wiem, u kogo oni zamawiali, ale, ale coś tam nie pykło z tym zamówieniem, bo, bo strasznie się nie mogli dogadać z tymi śledziami. No ryba grecka do tego, no i woda, pewnie mleko, oj. Biedna ta dupa Konona. Albo otwór. Biedny ten pampers, bym powiedział więcej. Biedny ten pampers. Nie dość, że zasikany, to teraz jeszcze będzie wiadomo, po letkiemu, już nie będę mówił brzydko, obkakany bym tak powiedział, takim sformułowaniem troszeczkę innym, obkakany. No ale przeszli panowie do listów, no i listy faktycznie zrobiły robotę, bo w jednym liście wspaniała niespodzianka dla Krzysztofa. Gumka! Gumka, ale nie taka z majtek, tylko taka gumka, jak się wiecie, jak się idzie z kobietą do lasu na przykład, w krzaczorki, na łono natury, a się nie chce, hm, a się nie chce mieć za szybko potomstwa, to taką gumkę Krzysztof dostał. Ale Krzysztof go, dostał gumkę z tego, co zrozumiałem, chociaż tam było wszystko zamazane, ze zawartością też gumki. Tylko co to była za zawartość, to nikt nie powiedział. Fakt jest jeszcze, ale pfu, to nie fakt. Ale to w sumie nieistotne, bo wiecie, co jest istotne? Że po tym dotykaniu, <laughs> przekładaniu z rąk do rąk tej gumki, wyrzucaniu do, do śmieci i tak dalej, no bo no, trzeba było, trzeba było się pozbyć tej gumki, nikt nie umył rąk. A śledzie w drodze. A śledzie w drodze, śledzie już jechały, taryfa już grzała. Grzała na zakrętach po pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę i śledzie były z tyłu na pace. Ręce nieumyte po gumce. Gumce i to żeby swojej, nie swojej. No, cóż tu dodać, cóż ująć. Chyba nic nie trzeba dodawać. Higiena to podstawa na szkolnej. Zawsze tak było, jest i będzie. No i pierwszą taką niespodzianką to była gumka. E, potem dalsze listy, już to już drugi film. E, dalsze listy i ogromne czytanie. E, I, i też był list, słuchajcie, list z WOŚP-u. Ja na początku się myślałem, że ja się nabrałem, że to jakaś podpucha i ktoś wysłał list z WOŚP-u, yy, że rzekomo tam ktoś tam coś podarował i tak dalej. Nie okazuje się, że to nie jest fake, tylko w imieniu Krzysztofa yy, WOŚP został wsparty przez Rudego i Arona, a Krzysztof dostał podziękowania i Krzysztof strasznie był tym zniesmaczony, bo jak można wspierać wiadomo co. No, słuchajcie, tutaj są zdania podzielone i jedni wspierają, drudzy nie wspierają, jedni dadzą tą złotówkę, e, drudzy nie dadzą. Zdania są podzielone. Krzysztof też ma prawo mieć e, swoje zdanie, z tym, że zdanie Krzysztofa też o prowadzącym tą organizację, no myślę, że jest trochę grubo, grubo przesadzone, strasznie wy-, wypikowane, wyciszone, co Krzysztof na ten temat myśli, ale jak ktoś bystrzejszy, to po, po, po ruchach ust łatwo mm, domyśleć się, co Krzysztof mówi na temat mm, prowadzącego tą instytucję, czytaj WOŚP. No, tutaj to trochę może przesadził. No ale dalej, dalej szło czytanie i czytanie i czytanie i czytanie, a nagle jakiś spryciarz, słuchajcie, to był, to był, to był, to znaczy, może to nie był hit, bo ja tego nie popieram, ale tam się tak nic nie dzieje, że okazało się, że to może nie perełką, bo ja też no, nie popieram takich, takich rzeczy, ale słuchajcie, jakiś spryciarz w momencie, kiedy Aaron nagrywał Konona, podszedł do, do samochodu Arona, mimo tego, że jest na kamerach. Człowiek się niczego nie bał. Naprawdę odważny mężczyzna. Młody, odważny mężczyzna. Takich nam potrzeba w naszym kraju. Młodych, odważnych. Czy zdrowy? Nie wiem. Ale w każdym razie oblał jakąś substancją samochód Arona. Na oczach kamer, na oczach prawdopodobnie pędzącego ze śledziami taksówkarza, który już był tuż, tuż, <clears throat> bo jak tylko <clears throat> okazało się, że samochód Arona został oblany czymś. No, Aaron twierdzi, że pianką, nie wiem czym, nie było mnie przy tym, nie widziałem. Na kamerach też nie widzę, nie mam wglądu, no ale była to jakaś substancja, powiedzmy, że niech będzie pianopodobna. Na oczach właśnie <clears throat> tych wszystkich osób <clears throat> pędzącego taksówkarza, e, siedzącego w domu Arona i również e, Krzysztofa. I co mnie najbardziej, słuchajcie, zdziwiło? Brak reakcji ze strony Arona. Olał temat. A żeby to był spray. Spray biały. Bo piana też jest biała. A żeby to był, nie wiem co, miód ludzki.
No i sprawę Aaron olał. I to mnie strasznie zdziwiło. Widząc to, przecież mógł nawet wyjść przed bramkę. Już nie mógł tam, nie musiał biec za bramkę i szarpać się. Mógł wystarczy nagrać to zdarzenie całe, cokolwiek z tym zrobić, żeby bronić swojego mienia. Bo jakby nie było, samochód chyba należy do Arona. To Aaron nic z tym, słuchajcie, nie zrobił. Kompletnie nic. Ja nie mówię tu, bo to nie zawsze się można z kimś szarpać, nie zawsze się jest potężnym, wielkim bykiem, yy, <clears throat> czy też jakimś, nie wiem, jak to nazwać, ninja, żołnierzem ninja yy, i wiecie, i stawać w szranki, ale mógł coś z tym zrobić, mógł coś nagrać, mógł zareagować, krzyknąć, nagrać, miał telefon, kamerę. Aaron olał temat i słuchajcie, i spokojnie czytał dalej list. Nie wiem, czy to był pozorny spokój Arona, bo nie sądzę, że w takiej sytuacji ktokolwiek z ludzi byłby spokojny, widząc na kamerze, jak ktoś mu e, no, oblewa czymś samochód. Czaicie bazę, nie? Myślę, że, że to był spokój pozorowany. Tak mi się wydaje, słuchajcie. Dlaczego Aaron nie zareagował? Nie wiem. Ale zareagował ktoś inny, bo <laughs> po odebraniu śledzi, które w końcu dotarły i być może dzięki właśnie dostawcy śledzia, śledź z Bałtyku, świeży, na wagę, w pudełku, nie w wiaderku. I być może dzięki dostawcy tego śledzia, tak na to wychodzi, pojawiła się policja. Pojawiła się policja, nie w sprawie śledzia, ale w sprawie prawdopodobnie oblewania jakąś substancję samochodu Arona. I co śmieszniejsze, Aaron dopiero wtedy wyszedł, kiedy takowa, no po odebraniu oczywiście śledzi i stwierdzeniu, że jednak to jest pianka na samochodzie, jakiego pochodzenia pianka nikt nie wie, to dopiero wyszedł do policji i zareagował, jak ktoś przysłał mm, tą policję. Ja, słuchajcie, ja nigdy nie byłem za e, szkodzeniem też komuś, nie tylko w jakiś sposób, że niszczyć mu e, rzeczy, no znaczy os- nie osobiste, nie, znaczy os- nie, no dobrze mówię, no. Nigdy nie byłem za tym, żeby niszczyć komuś rzeczy osobiste, bo chodziło mi też o domek, no ale to, to, to że nie rzecz, to dom. No bo kiedyś było oblewanie domku yy, Bożego i tak dalej, za tym też nigdy nie byłem, yy, no i tym bardziej właśnie nie jestem nigdy za niszczeniem rzeczy osobistych. I to mi trochę dało do myślenia, no bo skoro Aaron kompletnie na to tak nie zareagował, zlał to i w ogóle tak jakby nie było tematu, to można się obawiać tylko o jedno, że jeżeli nie reaguje, To kto wie, czy samochód Arona nie będzie nie wyglądał niedługo tak jak Konona. Konon też, Konon starał się reagować fakt po fakcie. No a tu był ktoś na gorącym uczynku. Aron bez reakcji i to mnie zdziwiło. Ja, słuchajcie, naprawdę nie jestem za tym, żeby komuś niszczyć jego dobro, no bo kurczę, no nawet jeżeli to jest żart, to czasami można trochę za daleko zabrnąć, nie? I, i nigdy za tym nie jestem, no. Więc tym bardziej właśnie e, dziwi mnie, słuchajcie, reakcja Arona. Skończyło się na przyjeździe policji. Co było dalej, nie wiem, bo tak jak hurtownia się, słuchajcie, otworzyła, tak, tak samo szybko może się zamknąć, bądź też z tej hurtowni mogą jeszcze wyskoczyć jeden bądź też dwa filmy właśnie po wizycie e, policji w domu na Szkolnej. Tyle, słuchajcie, ode mnie. Pozdrawiam was serdecznie. No i co, może dzisiaj e, uda się wrzucić odcinek z Giery. Z Far Cry'a, bo lubita go. Pozdrawiam serdecznie.